Witaj, błogosławiona duszo. Dziś otrzymasz potężną wiadomość, która może głęboko zmienić twoją perspektywę. Coś zostało powiedziane o tobie, a szczerze mówiąc, nie masz pojęcia, jak wielki wpływ mają te słowa. To nie jest zwykły komentarz, zwykła plotka, ani coś, co zostało powiedziane bez większego sensu. Te słowa niosą prawdę, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie, tę osobę, a nawet twoją przyszłość. To, co zostało powiedziane, nie było przypadkowe, nie było banalne. To słowa, które niosą ze sobą tak wielką moc, że gdy dowiesz się, co zostało powiedziane, będziesz zaskoczony. Przygotuj się, bo to, co zaraz odkryjesz, jest czymś, do czego wielu nie jest gotowych, ale czego w głębi serca każdy musi się dowiedzieć. Jeśli ta wiadomość dotyka twojego serca, nie zapomnij zostawić lajka, subskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby inne osoby mogły zostać obdarowane tym słowem pocieszenia i duchowej pokoju. To jest wyjątkowy moment, a ty nie jesteś tutaj przypadkowo. Teraz pomyśl, co ta osoba naprawdę o tobie powiedziała. To moment, aby zrozumieć, co zostało ukryte. Nie zdarza się codziennie, aby ktoś mówił o tobie z taką szczerością, bez masek i udawania. Słowa, które zostały wypowiedziane dzisiaj, niosą coś znacznie głębszego, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Ich wpływ nie polega tylko na słowach samych w sobie, ale na energii, którą one przekazują. To energia, która może na zawsze zmienić sposób, w jaki patrzysz na tę osobę i na waszą relację. Ta osoba nie tylko powiedziała coś o tobie, ale ujawniła prawdę, która od dawna była skrywana, coś, czego nawet ona sama nie mogła już dłużej ukrywać. Wyobraź sobie, jak bardzo to może zmienić wszystko wokół ciebie. Wiedziałeś, że słowa mają moc kształtowania naszej rzeczywistości. Mają moc otwierania drzwi, leczenia ran, ale mogą również być ciosem, kiedy niosą ze sobą znaczenia, których się nie spodziewaliśmy. Jesteś gotowy na te rewelacje. Bo to, co zostało powiedziane, nie jest czymś, co łatwo się zapomina. Będzie ci towarzyszyć przez długi czas, zmieniając sposób, w jaki patrzysz na wszystko. Słowa wypowiedziane przez tę osobę nie zostały powiedziane bez powodu. Były jak coś, co musiało zostać powiedziane w tym momencie, jakby było to nieuniknione, jakby nie było innej opcji, jakby nie mogło to pozostać w tajemnicy.
To, co zostało powiedziane, było naładowane emocjami, czymś, co przepełniło serce pełne niewypowiedzianych prawd. A teraz ta prawda jest tutaj, gotowa, abyś się nią podzielił. Ale jest coś, co musisz zrozumieć. Ta osoba nie chciała, żebyś o tym wiedział, nie chciała, żeby te słowa dotarły do ciebie. Ale prawda nie może być zatrzymana na zawsze. Kiedy ma zostać ujawniona, nie ma sposobu, aby temu zapobiec. Więc zanim przejdziesz dalej, jeśli ta wiadomość dotyka twojego serca, wpisz w komentarzach: akceptuję i przyjmuję tę wiadomość. To pomoże dotrzeć do innych ludzi, którzy potrzebują usłyszeć słowo pokoju i duchowego pocieszenia. To nie jest tylko gest, to sposób na wzmocnienie energii tej wiadomości i rozpowszechnienie jej wśród tych, którzy jej potrzebują. Teraz kontynuujmy. Co się wydarzyło, co zostało powiedziane, może zmienić twoje postrzeganie wszystkiego wokół ciebie. Kiedy ktoś mówi o tobie z taką intensywnością i szczerością, jaką zaraz usłyszysz, nie jest to coś powierzchownego. To nie słowa wypowiedziane z impulsywności, ani pusta krytyka. To słowa, które niosą ze sobą cel, powód. Może zastanawiasz się, co zostało powiedziane, co zostało ujawnione. Odpowiedź tkwi w czymś, co ta osoba poczuła głęboko, coś, co było skrywane przez tak długi czas, że już nie mogła tego dłużej ukrywać. Trudno uwierzyć, że słowa, które ta osoba wypowiedziała na twój temat, mogą być aż tak intensywne. Każde zdanie, każde uczucie, każda intencja była naładowana czymś znacznie większym. Czymś, co ta osoba nie potrafiła już zatrzymać w sobie, a słowa po prostu wypłynęły, prawdziwe i szczere, jakby były koniecznością, jakby nie miała innej opcji, jakby nie mogła zatrzymać tego w sobie. Teraz to, co trzymasz w rękach, to nie tylko słowa, ale rewelacja, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz wszystko, co cię otacza. I być może największym zaskoczeniem jest to, że ta osoba, choć tego nie chciała, w końcu jasno pokazała, co naprawdę czuła, co myślała. To nie było zaplanowane, to nie było przemyślane. To wydarzyło się spontanicznie, w sposób autentyczny. To w jakiś sposób również cię dotyka. Teraz stoisz przed czymś, czego już nie da się cofnąć. Słowa, raz wypowiedziane, zostają. Nie można ich wymazać. I choć może starałbyś się odsunąć tę prawdę, ona już znalazła drogę do ciebie. Wielką kwestią jest teraz, co zrobisz z tym, co zostało powiedziane. Ta rewelacja może być niewygodna, może zostawić cię w wątpliwościach, a może nawet wywołać pewne zamieszanie. Ale prawda jest taka, że kiedy już się dowiesz, nie ma drogi powrotnej. Prawda stoi przed tobą, a teraz musisz zdecydować, co z nią zrobisz. Będziesz ją ignorować, czy przyjmiesz tę nową perspektywę. Możesz nawet zapytać, czy lepiej by było, gdybyś nigdy nie usłyszał tego, co usłyszałeś, czy nie byłoby lepiej, gdyby ta prawda pozostała skryta. Ale prawda jest taka, że kiedy coś zostaje powiedziane, otwiera to nowy rozdział. To nie jest coś, co po prostu znika. Teraz twoje życie, twoje relacje z tą osobą, wszystko to może zostać przeorganizowane. Czy jesteś gotów na to, co nadchodzi? Bo kiedy prawda zostaje ujawniona, nie ma już drogi powrotnej. Zmienia wszystko. A gdy o tym myślisz, zapytaj siebie. Ta rewelacja będzie kluczem do zrozumienia czegoś, co wcześniej wydawało się zgubione lub niejasne. Może okaże się, że słuchając tego, co ta osoba powiedziała, w końcu zrozumiesz zachowania, decyzje, uczucia, które wcześniej były ukryte. Może te słowa pomogą ci dostrzec rzeczy, które były przed tobą przez cały czas, ale które wcześniej nie mogłeś dostrzec. Teraz, kiedy dowiesz się, co zostało powiedziane, jedyne, co ci zostaje, to zdecydować, jak sobie z tym poradzisz. Możesz trzymać się idei, że to nic nie zmienia, że możesz kontynuować życie tak, jak dotychczas. Ale pytanie brzmi, czy naprawdę będzie możliwe, aby zignorować prawdę? A jeśli ta rewelacja jest czymś, co już wiedziałeś w głębi serca, ale nie byłeś gotowy się z tym skonfrontować? Ta osoba nie chciała, żebyś się dowiedział, nie chciała, żeby te słowa dotarły do ciebie. Ale kiedy już zostały wypowiedziane, nie możesz już cofnąć tego momentu. To, co teraz masz w rękach, to szansa, aby spojrzeć na wszystko z nowej perspektywy, głębszej, bardziej prawdziwej. Więc teraz, bardziej niż kiedykolwiek, wpisz w komentarzach akceptuję i przyjmuję tę wiadomość, aby energia tej rewelacji dotknęła jeszcze więcej serc, przynosząc światło i pokój. Prawda, choć trudna do usłyszenia, jest kluczem do zmiany. Teraz idź naprzód z otwartym sercem, wiedząc, że każde słowo ma swój cel. Bądź wdzięczny za tę rewelację, bo wkrótce przekonasz się, że ta prawda była tym, czego brakowało, aby dostrzec więcej niż to, co oczywiste.
Niech błogosławieństwa Wszechświata otulą Twoje życie, przynosząc jasność, pokój i kierunek. Otrzymaj siłę potrzebną do radzenia sobie z tym, co zostało powiedziane, i idź naprzód z pewnością. Amen.